No, to próbujemy dalej. Iść, piąć się wyżej w rankingu. Wcześniej zdobyłam jedną gwiazdkę, ale nie nagrałam tego. Ale nic nie przegapiliście, bo przeciwnik, z którym grałam, wyszedł już na początku tury, więc gwiazdkę dostałam właściwie za nic, bo nawet nie graliśmy. Także nie zaliczyłabym do tego jako rozegranego meczu dobrego. Nic, spróbujemy grać druidem.
Malfurion kontra Garrosh.
Garrosh, Piekłorycz, czy jakoś tak.
Zwycięstwo albo śmierć!
Muszę chronić dzikie ostępy.
To, to i to out. Co mi da? O, coś lepszego na start. O, wróciła ta karta. Dobra, wystawmy sobie bloczka. I na razie tyle. A ty co wystawisz? Masz co? Chyba ma, bo się zastanawia nad czymś chyba, że nie chce. Pancerz użył. Ty niedobry. Dobra, zniszczmy twój pancerz.
Za dzikie ostępy.
Na razie tyle. I co teraz? Znów pancerz użyjesz? Pewnie tak.
Co teraz?
Albo nie? A, bestię wystawiłeś. Dobra. To ja zrobię tak, że co? Może giermka wystawię? Giermek, do mnie!
Giermek, do mnie!
Gotów, panie.
Tu. A, zostawię w spokoju tą bestię. Na razie.
Gotowe.
Tak się zastanawiam.
Zastanów się. Dobrze. 4 będę miała.
Za wodza hordy!
Na razie nie mam komu przewracać. Szarża! Kogo zniszczysz? Tego, pewnie tego. Tak myślałam, że to zrobisz. No i co? Nic nie masz już kryształów many, więc musisz oddać mi turę. O, wykorzystam se 100 i dobiorę przynajmniej kartę. A przynajmniej murloka nie stracę. Szarża, bardzo fajnie.
Za dzikie ostępy.
Gotowe.
Jak na razie idzie mi dobrze. Ale to się jeszcze okaże, co się wydarzy. Jeszcze nie jest koniec gry. Na końcu może być na odwrót. Ja mogę nie mieć życia, a on może mieć
Mam wielgachna spluwa.
na przykład 10 pancerza. Jak se tak dorobi. <laughs> 5 mam. I co?
Gotów do jazdy!
Tego bym się pozbyła.
Skosztuj mojej stali!
No i co? No i tym jeszcze zaatakujmy.
Za dzikie ostępy.
Na razie nie chcę wykorzystywać.
Gotowe.
Może powinnam. Nie, na razie nie. Czekam na coś lepszego. Może na to? Może na niego go wykorzystam. O. Musiałabym 7 kryształów mieć. O. Zniszczysz mi pancerz. Tak się cieszę, że go miałam. Yeti. Jak ja nie lubię tego Yetiego. Muszę się go szybko pozbyć. O. Nie będę miała miejsca.
Gotowe.
Muszę się pozbyć tych kart. To i to wystawię. Może na razie.
No. No, dajesz, dajesz.
Musimy oczyścić słoneczną.
Nie, zróbmy tak, jak mówiłam. Zobaczmy, czy to mi się opłaci. <laughs> Pewnie nie.
Gotowe.
Ale zobaczmy. No świetnie. No to nie opłaciło mi się taka opcja. Pewnie szarżę wystawię. Robocika. Jeszcze go nie używałam, więc nie bardzo wiem, jak działa. Już 1 plus 1 do ataku lub plus 1 do zdrowia. No to chyba do zdrowia bym wybrała. Może to na kogoś działa, na stronnika mojego? No nie wiem. No to co? Zniszczmy cię.
Gotowe.
Dobra, zobaczmy. Dobra, już wiem, jak działa ta karta.
Podaj mi klucz łukowy.
Zobaczmy, jakie ruchy on wykona. Póki co nie jest najgorzej. Bo jeszcze 5 kryształów many, to pewnie tarczę sobie użyję. Będzie miał 4 pancerza. Chyba że coś wystawi.
Tak się zastanawiam.
Coś chyba nie bardzo wie, co robić. Chyba wystawi kartę.
Podaj mi klucz łukowy.
Która kolejna. Która dobiera mu. O, bardzo fajnie. Prowokację wystawmy.
Czego chcieć?
1 plus 1. Które by to...
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
A jemu dajmy. I co?
Moje oczy są otwarte.
Dobra, zrobimy tak. I zaatakujmy jego.
Gotowe.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłam. Może nie. A może tak? 4 karty ma jeszcze.
Mój kosior chce krwi!
Także wiele się może wydarzyć. Trzymaj prezydent za każdym razem, gdy dowolny stronnik zostaje zraniony. Muszę się go szybko pozbyć.
Za wodza hordy!
O, jeszcze szarże. To się mi miśka pozbędzie. Pewnie. Ja bym się miśka pozbyła na jego miejscu. Super. Dajcie mi szarżę, dajcie mi szarżę albo prowokację. Proszę, proszę. O!
Co powiesz na to?
Gini!
Oczywiście.
Nawet się nie zorientują, kto ich załatwi.
Za dzikie ostępy.
Gotowe.
Nie mam już kart. To jest źle. Jak ja się cieszę z tej karty. O, uratowała mi życie. Mogło być kiepsko. Stałam bez kart.
Nie zadzieraj z głoryjem!
Super. Bo na początku miałam ich dużo. Tyle? Tyle.
Mam wielgachna spluwa. Za dzikie ostępy.
Pozbędę się jednego życia?
Gotowe.
No ale trudno. Dziczek mu został. Ale to on przynajmniej ma 2 karty, a ja nie mam nic. Pancerza użyję, będzie miał już 4. Pewnie. Tak zrobisz? Tak zrobisz. Wiedziałam.
To było do przewidzenia. O, jego zaatakował. Ach, dziczek. No i co? Ja teraz jak ja nie mam nic? Szarża.
Za króla! Za honor! Za dzikie ostępy.
Zróbmy tak.
Gotowe.
No, on ma 3 ataku. No mi tą szarżę zniszczy raz, dwa. Chociaż sam już nie ma kart. Wszystko teraz będzie zależeć od tego, jakie karty dostaniemy. Wiedziałam, że mnie go zniszczy. A wystawi coś? Nic nie wystawił. A ja sobie wystawię.
Mroczne wilki są gotowe.
Mam co innego.
Za dzikie ostępy.
Nie mam nic. Po co się będę czaić i czekać?
Gotowe.
Coś trzeba działać, żeby to szybko skończyć. I wygrać przede wszystkim.
Co teraz?
No, co teraz? Nie wiem, co tam masz.
Wypróbuj tę broń!
No, fajnie. I co?
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
No to się go pozbędę. Mnie atakujesz? Nieładnie. Hej, jak fajnie.
Wrota są otwarte.
Ale ciebie i tak się pozbędę.
Za dzikie ostępy.
Jak ja się cieszę z tej prowokacji. Może mnie łatwo zniszczyć tym i tym. Bo czym innym. Niczym innym. No, ale przynajmniej jesteśmy na czysto. O nie. Dziczek. Niedobry dziczek.
Zanazjatar.
Za dzikie ostępy.
Papa, dziczku.
Gotowe.
Teraz będzie zabawa. I łód szczęścia od tych kart, co dostaniemy. Wiedziałam, że mnie będziesz atakować. Ha, ha.
Gdzież uderzy?
Masz. Nie będę się z tobą bawić. Przynajmniej sobie przywróciłam 8 punktów zdrowia. Chociaż zależy, co tam ma w tych kartach. No, boję się troszkę.
Jeden strzał, jeden.
A, jeden. Bestia. I pancerz. Żeby inaczej. Tak jakby miał 11 zdrowia. Przez ten pancerz. Mnie? Czy ją zaatakujesz? Ciekawe, co dostanę teraz. Jaką kartę? Oj, długo się zastanawiasz. A, jednak się zdecydowałeś zaatakować mojego bohatera. O, jak fajnie.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
No i co? A, ciebie zaatakuję.
Gdzież uderzy?
Zadziwi ostępę.
I jego zniszczę. A co? No teraz możesz mieć problem, kolego. Może wystawisz tą kartę jakąś fajną. Wiedziałam, że tym pancerzem cię będzie bronić. Jak się tylko da. O, jak mi nie zniszczysz. Szarży, szarży. Prowokacja. No jak ładnie.
Za przymierze!
Ciekawe, co teraz zrobi. <laughs> Ta prowokacja niszczy mu wszystko. No niestety. No niestety, przykro mi. Ciebie zaatakuje. I dziękuję. Dobra. Wszystko zależało od szczęścia, naprawdę. Od szczęścia. Majtek z południowych mórz. Super, jestem majtkiem. Dobra, można powiedzieć, że miałam szczęście. Dzięki za oglądanie i życzę miłego dnia.